Jesteśmy w centrum handlowym IBI. Dziś mam przyjemność rozmawiać z panem Janem Lusem. Jesteśmy w księgarni, cudownym, klimatycznym miejscu. Witam pana.
Witam serdecznie Państwa.
Panie Janie, jak to wygląda z tymi książkami? Bo tak naprawdę to taki czar właściwie z dzieciństwa. Mama z tatą zawsze przekazują nam takie wartości, aby czytać, bo czytanie to bardzo ważna rzecz. Czy pan również swoim klientom to przypominać musi?
Otóż proszę nie traktować tego jako subiektywną moją wypowiedź, ale wszystkie badania wskazują na to, że czytanie, zwłaszcza w młodym wieku, pozwala lepiej rozumieć później świat, bardziej tolerancyjni jesteśmy do nowych zjawisk, jak również mamy jakby większy zakres, spektrum po prostu informacji. Oczywiście każdy inny sposób zdobywania wiedzy jest równie, można powiedzieć, dobry, ale akurat czytanie jest taką opcją, w której zmysły najbardziej uaktywniają właśnie wyobraźnię. I chyba o to chodzi, dlatego cieszymy się bardzo, jeśli młodzi ludzie przychodzą z własnymi dziećmi, czasami oglądają książki, czasami kupują, ale myślę, że każde dziecko, któremu poświęcimy kilkanaście minut dziennie na przeczytanie, zresztą jest taka akcja Cała Polska czyta dzieciom, w przyszłości spowoduje, że nasze dzieci będą po prostu bardziej, no nie, może nie wykształcone, bo to nas wykształcenie, ale na pewno bardziej przystosowane do współżycia z innymi, jak i również znajdą się lepiej we współczesnym świecie.
Jak zauważyłam, czytanie naprawdę stało się już teraz modne. To podejrzewam, że przez to, że wychodzą takie hity, jak ten, który trzymam w dłoni. Czy ta młodzież faktycznie przybiega tutaj dlatego, że kolega i koleżanka czyta właśnie Harry'ego Pottera, bo to jest teraz na czasie i na tym się kończy? Czy te osoby później wracają do pana?
Ja sądzę, że akurat Harry Potter był takim zjawiskiem dość wyjątkowym. Cała akcja związana z promocją Harry'ego, kolejnych tomów, to było przeżycie dla wielu jego miłośników, bo przecież to o wschodzie słońca, prawda, słońce wschodziło od granicy wschodniej i co kilkanaście minut otwierały się księgarnie w całym kraju, bo przecież wiadomo, że jest różnica czasu między Bugiem a Odrą, albo o północy, prawda, kiedy szykowaliśmy jakieś inscenizacje, kiedy kolejka 200-300 osób, dzieci razem z rodzicami czekała przed księgarnią. To były takie spotkania nie tylko po to, żeby kupić książkę, ale również, żeby po prostu porozmawiać. I ja myślę, że jeżeli ktoś na tym spotkaniach był, to miło to wspomina. Ale oczywiście większość książek sprzedaje się w sposób naturalny. Oczywiście są serie dedykowane dla dzieci. My pamiętamy, przepraszam pani, może nie, ale Pippi Langstrumpf, prawda?
Pamiętam dobrze.
No to chyba dzięki rodzicom. W każdym bądź razie ja pamiętam, kiedy Tomek Szklarskiego był taką literaturą dla chłopców podstawową, bo to literatura nie tylko o przygodach, ale również poznajemy ludzi z innych kontynentów, geografię, czyli był tam również element edukacyjno-wychowawczy i to było bardzo cenne w tym wszystkim.
A dwa, że jeżeli dzisiaj czasami narzekamy na brak koncentracji u dzieci 6-7-latków, to często właśnie to jest z tego powodu, że dziecko wcześniej się nie skupiło na słuchaniu opowieści, którą opowiadał na przykład tata, czy czytała mama. I myślę, że to jest taki skutek, dla którego później musimy te zaległości nadrabiać.
Ja przyszłam tutaj po podręczniki dla mojej córki, która idzie teraz do czwartej klasy, więc myślę, że takich rodziców jak ja jest masa akurat w tym okresie, gorącym okresie. Czy to, że znajdujemy się teraz w centrum handlowym IBI, to jest wszystko? To jest jedyny pana świat książek? Czy jeszcze gdzieś możemy takie książki od pana zakupić?
Tak, firma składa się z trzech księgarni. Na 14 lutego jest centrala, na Bydgoskiej 11 jest filia, to chyba najstarsza księgarnia, fizycznie przemieszczona jakieś 150 metrów, ale jeśli chodzi o lokalizację, najstarsza księgarnia w Pile.
Tak, bo ja jeszcze pamiętam za takiego dzieciaka i za nastolatki kupowałam tam i pamiętniki nastolatki, kupowałam sagę o ludziach lodu i całą serię książek, którą pochłaniałam w tamtych czasach, więc myślę, że trochę lat ta księgarnia już ma. Dawniej była papeteria, dzisiaj są SMS-y. Dawniej była książka, teraz są filmy i internet. Ja jednak mimo wszystko, drogie czytelniczki, zapraszam Was gorąco wraz z programem Tylko dla Kobiety do czytania i do odwiedzania księgarni u pana Jana w centrum handlowym.